Dobra, obejrzymy jeszcze to, okej?
Z polskim YouTube'em jest troszkę jak z trendami modowymi. Lubią się powtarzać, zataczając przy tym swoiste koło. Każda kolejna fala nowych twórców generuje kanały oparte na powstałych wcześniej schematach.
Też?
Wśród nich wyróżniają się również tacy youtuberzy, którzy swoją rozpoznawalność chcą budować na szeroko rozumianej kontrowersji lub specyficznym podejściu do nagrywania.
Nie stać cię na drogie znicze? To nic, możesz pożyczyć od gościa obok, on przecież i tak już nie żyje.
Jednym z przykładów takiego rodzaju contentu może być działalność Bazyliszka Chan, która serią swoich pseudoporadników przyprawiła wielu Polaków o ból ujścia układu pokarmowego, tym samym stając się ofiarą internetowego kancelowania i prześladowań.
Ja pierdolę. Co? Co to jest? Ja nie wiem, co to za osoba jest w ogóle.
Znicze muszą być najdroższe, a wkłady najtańsze. Tak dobrany kontrast wytwarza specjalne wibracje czwartej gęstości, które odstraszają demony i obrabiaczy dół sąsiedztwa.
Jej historia doskonale pokazuje, do jakiego stopnia może spotęgować się pozornie zwykły internetowy hejt oraz do czego potrafi posunąć się kierowany nienawiścią widz, co spowodowało, że dziś nie znajdziemy już żadnego materiału Bazyliszka oraz dlaczego zniknęła z przestrzeni internetowej.
Pan Pawłowski?
Tę kwestię oraz wiele innych poruszę w dzisiejszym odcinku. Aktywność przed założeniem kanału.
Ja nie wiem, o co w ogóle z tą osobą chodzi.
Nim Bazyliszek, a właściwie Weronika Laura Dwulit założyła swój kanał, bardzo dużo czasu spędzała w internecie, przy czym jej aktywność związana była głównie z forami, na których to postowała wszelakiej maści memy oraz czarny humor. Udzielała się
A do tego była jeszcze w uszach na każdym swoim filmiku. Jakichś takich słodkich.
również na forum Karaczan, co w późniejszym czasie przysporzyło jej sporo problemów, zarówno prywatnych, jak i związanych z jej karierą na YouTubie. Forum internetowe Karaczan powstało
Ej, ja pamiętam, że kiedyś istniało coś takiego jak Karaczan i karaczaniarze wysyłali Rokowi kible? Czy coś takiego? Muszle klozetowe? Na jego adres? Coś takiego było. Jakoś prześladowali go.
w roku 2010 oraz jest polskim odpowiednikiem zagranicznego forum 4chan. Karaczan charakteryzuje się pewnego rodzaju hermetycznością, ponieważ uzyskanie możliwości uczestniczenia w forum wymaga spełnienia szeregu działań, często niewykonalnych dla przeciętnego internauty nieobeznanego w temacie. Publikowane są tam m.in.
A to już wiem, dlaczego nigdy nie mogłam tam wejść.
treści
Bo ja po prostu nie ogarniałam, jak to zrobić. Że trzeba jakąś sekwencję rzeczy zrobić.
postrzegane w opinii publicznej jako kontrowersyjne oraz wszelakiej maści pasty, czyli fikcyjne
Ej, właśnie na tym forum Wanda chciałam się zalogować, widzowie. To jest jakieś forum dotyczące plotek na temat ludzi z TikToka. I na forum Wanda podobno latał adres takiej laski Alex Your Kleenex czy coś takiego. I przez to ona musiała w ogóle zmienić miejsce zamieszkania, bo co? Bo się bała tam mieszkać.
historyjki. Administracja stawia na pełną anonimowość swoich członków, tępiąc przy tym każdą próbę określanego przez nich poszukiwania atencji wśród użytkowników.
Jakie wysyłała?
Oho.
W sierpniu 2016 roku Weronika założyła swój pierwszy oficjalny kanał na platformie YouTube Bazyliszek Chan, przyjmując ów nazwę również jako pseudonim.
Bazyliszek Chan. Tak Nanami Chan.
Motywacją do założenia kanału nie były pieniądze, lecz znalezienie sposobu na nudę oraz chęć wywołania kontrowersji. Weronika wielokrotnie wspominała, iż przez całą swoją internetową działalność nie zarobiła wiele na YouTubie ze względu na publikowany przez nią rodzaj treści, a dochód czerpała głównie z prowadzenia transmisji na żywo.
Aha.
Twój content chyba jest niełatwo sprzedać, nie? Tak naprawdę.
Ja i tak głównie zarabiam na streamach, ludzie mi tam wpłacają, ja sobie gram w gierki i ludzie mi wpłacają pieniądze, no i mi to pasuje i mi to wystarcza.
Użytkownicy Karaczana oraz wielu innych internautów miało odmienne zdanie dotyczące rozpoczęcia działalności Bazyliszka. Uważali oni, iż dziewczyna jedyne czego pragnie to atencji oraz znalezienia się na świeczniku.
Ej, ale bez kitu, ja nigdy o niej nie słyszałam. Nigdy. A przecież to było w 2021, jak ona... To było pierwszy raz... To jest teraz pierwszy raz, jak ja o niej słyszę.
Content oferowany przez dziewczynę był, delikatnie mówiąc, bardzo mocny i w głównej mierze opierał się na typowym dla Weroniki czarnym humorze oraz obśmiewaniu stereotypowych wartości, wyznawanych m.in. przez Polaków. Podczas nagrywania poradników wchodziła w pewnego rodzaju rolę, w której to miała sprawiać wrażenie osoby opóźnionej lub posiadającej autyzm. Monotonny i jednostajny ton głosu, zawieszenie wzroku na obiektywie kamery oraz mozolne ruchy miały dodatkowo podkreślić i kształtować jej internetowy wizerunek.
Oho.
W swoich filmikach posługiwała się specyficznym rodzajem montażu, bardzo zbliżonym do materiałów Gargamela, który opierał się na licznych przesterach oraz dynamicznych zbliżeniach w celu pokazania filmików w jeszcze memicznym świetle.
Okej.
Pseudoporadniki dotyczyły pozornie błahych i zwykłych tematów, jednakże sposób przedstawiania ich przez Bazyliszka działał niczym płachta na byka dla wielu internautów.
Kontrowersyjna działalność.
Filmiki dotyczyły m.in. usuwania stujki, stania się milionerem, makijażu dla chłopaka oraz
Ale oczy. Co?
wielu innych. Powstały również materiały zdecydowanie przekraczające pewne granice dobrego smaku i zakrawające wręcz o obrazę uczuć zarówno religijnych, jak i patriotycznych.
What?
Na przykład z okazji Dnia Niepodległości Bazyliszek opublikowała materiał poświęcony tej uroczystości.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Pomijając cyniczne zaśpiewanie, a wręcz zafałszowanie hymnu narodowego w ramach wstępu, chciałbym zwrócić uwagę na dalszą część materiału. Dziewczyna postanowiła uderzyć w bardzo czuły punkt polskiego społeczeństwa, a dokładniej mówiąc w patriotyzm, który odgrywa istotną rolę w życiu wielu Polaków. Weronika w swoim stylu zaczęła drwić z pseudopatriotów oraz wartości przez nich wyznawanych, które w jej opinii były śmiechu warte. Ponadto postanowiła również poruszyć temat żołnierzy wyklętych, wobec których także stosowała negatywnie nacechowaną narrację.
Cześć, Waet.
Zwieńczeniem całego filmu było zamieszczenie w nim polskiej flagi odwróconej do góry nogami, oczywiście wszystko w celu wywołania burzy. W późniejszym czasie Bazyliszek tłumaczyła, że w żaden sposób nie obraziła ona symbolu narodowego swojego kraju, ponieważ była ona flagą państwa Monako, która posiada go właśnie w takich barwach, jak flaga ukazana w materiale Bazyliszka.
Za drugi przykład może posłużyć odcinek związany z usuwaniem stulejki, pośrednio nawiązujący do tej części internautów, których w sieci określa się mianem stulejarzy. Jedną z definicji według słownika miejskiego stularzem jest człowiek, który żyje w stanie pewnego rodzaju marazmu oraz uważa, że przegrał swoje życie.
Co ja oglądam w ogóle?
Pasmo porażek związanych m.in. z niepowodzeniami miłosnymi składa go do zatracenia się w przestrzeni internetowej, np. forach, w celu wyładowania swojej frustracji na innych osobach, często kobietach. Oczywiście zabieg usuwania tego defektu został przedstawiony w sposób typowy dla Weroniki, która zamaszystym ruchem noża przecięła na pół banana. Jednakże największym szokiem dla internautów okazał się być materiał dotyczący kazirodczej relacji miłosnej z bratem Bazyliszka, który w rzeczywistości okazał się być innym youtuberem działającym pod pseudonimem Heniosław. Mężczyzna nie był rodziną dziewczyny, a cała akcja miała dodatkowo nakręcić spiralę absurdu oraz oburzenia. Weronika w swojej niekonwencjonalnej twórczości bardzo często nawiązywała do szkalowania Jana Pawła II, do którego to nawiązania pojawiały się w wielu odcinkach.
Co to ma być w ogóle? Ej, ja jestem w szoku, nie?
Jany Pawły II chciały kremóweczkę, zapragnęły już ugryźć ją troszeczkę, lecz kremówka ta była tak jak JP2, stara sztywna, tra la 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 la.
W pewnym momencie szkalowanie papieża stało się poniekąd znakiem rozpoznawczym
Co?
Bazyliszka, która otwarcie wyśmiewała Kościół oraz prezentowała na swoim kanale treści dotyczące wróżbiarstwa i magii. Osoby dłużej siedzące w internecie doskonale rozumiały ten specyficzny rodzaj satyry i nieustannie przemycane inside joke'i, czyli żarty, które zrozumie jedynie osoba należąca do jakiejś społeczności lub będąca w temacie. Znalazła się też spora część internautów otwarcie krytykująca dziewczynę, nie rozumiejąc przy tym, iż cały kanał jest jedną wielką groteską. Niektórzy influencerzy kierują się zasadą: nieważne co o mnie mówią, ważne, że w ogóle mówią.
Okej.
Taką też strategię przyjęła Weronika, która mimo nieustannie rosnącego grona hejterów zaczęła zdobywać coraz większe zasięgi.
No nawet dużo.
Każdy odcinek na jej kanale generował po paręset tysięcy wyświetleń, a sekcja komentarzy niemal kipiała od obraźliwych tekstów, które
O Jezu. Że ja tego nie widziałam? Aha, bo to jest 2016, 2017. No okej, okej. To rozumiem, że mogłam trochę tego nie widzieć, bo ja wtedy siedziałam bardziej na makijażowym YouTubie.
Bazyliszek i tak weryfikowała, usuwając te najbardziej wulgarne. O dziewczynie zaczęli wypowiadać się inni youtuberzy, tacy jak Nanami-chan, Mateusz Spysiński, Coach Mike czy Człowiek Warga, prowadzący kanał Zupy, na którym to swoją drogą Weronika wystąpiła w roli gościa.
Wiśka!
Bazyliszek udzielił również wywiadu na kanale Gazeta.pl. W trakcie wywiadu doszła do wniosku, że granica jej poczucia humoru będzie miała miejsce wraz z otrzymaniem bana na YouTube.
Gdzie twoim zdaniem przebiega ta granica do dowcipu?
No w tym
Na jaki temat byś nie...
Dzięki, Mafinka!
miejscu, gdzie mieliby mi zablokować konto na YouTubie.
Ponadto podczas rozmowy wyznała, że otrzymuje wiele poważnie brzmiących gróźb skierowanych w swoją stronę, m.in. oblania kwasem lub gwałtu, lecz przyznała, iż nie przejmuje się negatywnymi komentarzami w swoją stronę oraz że hejt nie przekłada się na jej życie prywatne.
O Jezu.
To znaczy, no nie, że mnie wkurzają, no bo rozumiem, że niektórzy też nie rozumieją moich żartów i ironii. No i to tyle, no raczej mam obojętny stosunek do tego.
Weronika nie wiedziała wówczas, że słowa te ulegną całkowitej zmianie, a najgorsze miało dopiero nastąpić. Działalność internetowa Bazyliszek Cian nieustannie bulwersowała społeczność Karaczana, którzy wprost zarzucali jej kradzież własności intelektualnej forum oraz nieustanne szukanie atencji. Weronika nie brała na poważnie gróźb oraz ostrzeżeń od członków forum i nieustannie podszczypywała tamtą społeczność. Czarę goryczy przelał materiał, w którym Bazyliszek miał domniemanie przedstawić instrukcję dołączenia do forum Karaczan, co było ścisłą tajemnicą jego członków.
Okej.
Spotkało się to z ogromną krytyką i doprowadziło do nieprzyjemnych w skutkach konsekwencji. W historii kariery
Ej, ja bym chciała wiedzieć, jak tam się dostać. Jak to znaleźć w ogóle?
Bazyliszka pojawia się kolejna bardzo negatywna
Tak samo jak, nie wiem, jak wejść do dark webu, nie? Przecież my jesteśmy w takiej górze lodowej, a tak naprawdę na dole jeszcze jakby w tym dark webie jest tyle rzeczy, że ja pierdolę.
postać Cerazy. Był on jednym z użytkowników forum Karaczan. W internecie pojawiło się kilka teorii, kim mógłby w rzeczywistości być, lecz nie było to poparte wiarygodnymi
A po co chcesz wchodzić? No nie wiem, bo mnie ciekawi w sumie, co tam może być.
źródłami. W wyniku narastającego hejtu skierowanego w stronę Bazyliszka Cian, Cerazy zdecydował się przełamać wirtualną ścianę internetu oraz na własną rękę przyjechać do rodzinnej miejscowości Weroniki, Gryfic, aby tam w odpowiedni sposób zniechęcić ją do dalszego nagrywania.
Nie, nie byłam nigdy.
W tym celu zaczął rozwieszać na mieście ogłoszenia zawierające dane nastolatki oraz informacje, iż miałaby ona znęcać się fizycznie nad zwierzętami oraz że podpaliła psa przywiązanego do drzewa. Stalker zdecydował się pójść o krok dalej i odnalazł dom youtuberki, ujawniając przy tym jego dokładny adres oraz zaczął go obrzucać kamieniami z wymalowanymi groźbami, wybijając przy tym jedną z szyb w oknie. Całą akcję oczywiście sfilmował oraz udostępnił w
Mogłoby cię trochę wycofać, jakbyś się doczytała do tego, ile presja ludzi zmienia w ruchach publicznych.
internecie, zostawiając na siebie oczywisty dowód. Było to zdecydowane przegięcie i część internautów stanowczo zaprotestowała wobec tego rodzaju działań.
Dzięki za na zdrowie.
Natomiast znaleźli się też tacy, którzy przysłowiowo klepali anonimowego prześladowcę po ramieniu i chwalili go za odwagę.
Zobaczyłam na podwórku leżący kamień z jakimiś napisami. Jak się okazało, były to groźby, żądanie zaprzestania działalności w sieci. Ale jak widzicie, nie mam zamiaru ustąpić. Jak żałosnym trzeba być, by marnować czas, pieniądze i narażać się na konsekwencje prawne, tylko po to, żeby uprzykrzyć życie osobie, która nagrała filmik o jakimś tam forum, na którym i tak praktycznie jest postowane samo porno, na przemian z tematami o tym, dlaczego poglądy reprezentowane przez Korwina są wartościami nadrzędnymi.
Warto wspomnieć, iż Bazyliszek nie był jedyną osobą gnębioną przez Cerazego.
Oho.
Mężczyzna upatrzył sobie również ofiarę w niejakim Łukaszu Wiśniewskim.
Niszowym streamerze transmitującym gameplaye z retro gier.
Aha.
Cerazy wraz z innymi karaczanami nieustannie atakowali osobę Łukasza, nieustannie go wyśmiewając. Cerazy nagrywał filmiki, w których wysyła streamerowi płytę z grą wypełnioną karaluchami. W przypadku Łukasza również posunął się do najgorszego. Odwiedził go we własnym domu. Tuż po otwarciu drzwi Cerazy potraktował swoją ofiarę gazem pieprzowym.
Fu! Och, kurwa mać. Ja już czuję te karaluchy na całym moim ciele, nie? O Jezu, to mnie tak kurwa brzydzi, karaluchy jebane. Jezus Maria. Najgorszy koszmar to są karaluchy.
Wróćmy jednak do naszej bohaterki, która po ataku na jej miejsce zamieszkania nagrała krótki materiał wyjaśniający zaistniałą sytuację. Dziewczyna już wtedy wiedziała, że podjęcie rękawic z tak nieprzewidywalnym i wręcz nieobliczalnym oponentem w postaci forum Karaczan jest niemożliwe i jedyne co jej pozostaje to zaprzestanie publikowania, póki sprawa całkiem nie wymknie się spod kontroli. Bazyliszek próbowała jeszcze publikować materiały, nie zważając na realne niebezpieczeństwo, lecz kolejne groźby tylko utwierdziły ją w przekonaniu, że jest na przegranej pozycji. Już w tamtych latach zjawisko kancelowania miało miejsce i zdarzało się coraz częściej. Użytkownicy Karaczana czuli się bezkarnie i co rusz swój celownik kierowali na kolejne ofiary.
Akcja jest na policji, szukają gościa, są jego zdjęcia, jest film. Wyobraź sobie, że ktoś pisze coś takiego o tobie. Czy poważnie nie dociera do ciebie, że internet jest jak dziki zachód?
Parę lat później przekonał się o tym również jeden z powszechnie lubianych twórców, Pastolektor, o którym materiał powstanie w niedalekiej przyszłości, więc zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby go nie przegapić.
Boże, ten chłop. Dobra, tego nie znam. Ale tej babki też nie znam.
W 2017 roku Bazyliszek zaczęła stopniowo znikać z przestrzeni internetowej, tym samym stając się ofiarą linczu wywołanego przez Karaczan.
Elo, Wilczek.
Jej konto na platformie wykop.pl, na którym była bardzo aktywna, zaczęło świecić pustkami, a sama Weronika jakby zapadła się pod ziemię. W kwietniu 2023 roku z kanału Bazyliszek Chan zostały usunięte wszystkie filmiki i od tej pory zaczął on nosić nazwę Spinka i Szpulka. Jedyna aktywność internetowa Weroniki ograniczała się do prowadzenia fanpage'a na Facebooku o jeszcze starej nazwie Bazyliszek Chan, na którym od czasu do czasu wrzucała memy. Tam również zdecydowała się umieścić wpis dokładniej wyjaśniający przyczyny jej odejścia z YouTube'a. Co prawda w poście głównym argumentem przemawiającym za zawieszeniem działalności były niskie dochody i niestabilność publikowanych treści, lecz myślę, że akcja z Cerazem odbiła niemałe piętno na psychice dziewczyny.
No w sumie to się nie dziwię tak naprawdę.
Działalność Bazyliszka Chan zdecydowanie spolaryzowała
Ale wydaje mi się, że kiedyś było tak, że faktycznie jak Karaczan się na kogoś uwziął, to było bardzo ciężko z nimi wygrać i nie odpuszczali. Przez bardzo długi czas pamiętam, że oni naprawdę mocno cisnęli Roka, nie? Tak mi się coś kojarzy.
polski internet w tamtym czasie i przez stosunkowo krótki okres działania, bo jedynie przez około rok, zebrała ona prawie 100 tysięcy subskrypcji. Mimo prowokujących i kontrowersyjnych treści znajdowała ona szerokie grono odbiorców, którzy chętnie oglądali jej filmiki, żywiąc przy tym prawdziwą sympatię. Znaleźli się też ci, którzy nieustannie próbowali zniszczyć dziewczynie zarówno karierę internetową, jak i życie prywatne. Skala, do jakiej potrafiła posunąć się losowa osoba w sieci tylko po to, aby uprzykrzyć życie drugiej, jest przerażająca.
W internecie nie brakuje złych osób, jedynie czyhających na jakąś okazję do wyzwolenia swojej frustracji oraz nienawiści. W żadnym wypadku nie bronię Weroniki, ponieważ jej pełna kontrowersji twórczość była dla przeciętnej osoby bardzo obraźliwa i po prostu nieśmieszna.
Po prawej stronie?
Uważam jednak, że durne filmiki nie powinny być przyczyną ataków zahaczającą o sferę prywatną, zwłaszcza w dom, który przecież był zamieszkiwany jeszcze przez innych domowników nieświadomych zagrożenia, jakie sprowadziła na nich youtuberka. Historia Bazyliszka powinna być poniekąd przestrogą mówiącą o braniu odpowiedzialności za publikowane w eter treści, ale też ostrzeżeniem dla nas, ponieważ nigdy nie wiadomo, do czego potrafi posunąć się osoba znajdująca się po drugiej stronie monitora.
Nie no, posrane, naprawdę. W sensie, ja tej laski w ogóle, ale to w ogóle nie znam, nie?
Z polskim
W ogóle jej nie znam.